Najmniejszymi pojazdami i w wieku trzech czterech lat można już jeździć pięćdziesiątkami w dwusuwie bądź w czterosuwie. Tutaj mamy Kayo K M B pięćdziesiąt, tym jeździ na przykład spokojnie cztero, pięcio, sześciolatek. Dalej mamy na przykład już osiemdziesiątki dla od sześciu do ośmiu lat. Później są już sto dziesiątki, sto dwadzieścia pięć dla wieku około dziesięć jedenaście lat. Później wchodzimy na sto dwadzieścia pięć wyższe, sto pięćdziesiąt wyższe, sto czterdzieści. One są już dla dzieciaczków od jedenastego do czternastego, piętnastego roku życia. Potem ich kariera przechodzi na dwieście pięćdziesiąt jak Kayo K dwa, K dwa. Tutaj już mamy Kayo N X T dwieście pięćdziesiąt L na podwyższonej ramie i cała gama produktów. I to już są już pojazdy dla e, nie dzieci, tylko osób dorosłych. W przypadku pojazdów szosowych, które są mniej popularne, są supermoto.